Siema, siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Rozwojowe Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się żniwami słonecznika, ale na wstępie słuchajcie, bo to będzie najprawdopodobniej ostatni odcinek z tej serii, ponieważ ostatni film, właśnie ten przedostatni, zrobił bardzo, bardzo zaniżył średnią kanału, więc doszedłem do wniosku, że jeżeli ten film nie zrobi minimum 15 łapek w górę w ciągu doby, to ja tej serii więcej nie będę nagrywał. Po prostu koniec. Rozpoczniemy nową serię i będziemy ją nagrywać, więc wy na wstępie oczywiście zostawcie suba, bo lecimy po 700 subskrypcji do końca wakacji. No i zostawcie pod filmem jak najwięcej łapek, te 15 minimum, żeby może ta seria jeszcze jakoś się może zakończyła z przytupem, a może żeby jeszcze trwała, więc bez przedłużania bierzemy się za żniwa. Słonecznika oczywiście. Dobra, odpalamy. Ten film nagrywam OBS-em, więc testujemy dzisiaj program. Zobaczymy, jak to będzie. Możecie napisać także w komentarzu, jak właśnie wam się to ogląda. Czy lepiej, jeśli chodzi o jakość, płynniej może. Czy może nie ma jakichś lagów, no bo wiecie, ja nie mam drugiego monitora, no to tak średnio mogę to jakoś zobaczyć na podglądzie, czy to wszystko jest dobrze. Jak to, więc muszę się wami posłużyć, więc napiszcie w komentarzu, czy wszystko jest dobrze. A i napiszcie komentarz hashtag słonecznik, a przypnę wam oczywiście serduszko. No i żniwujemy. Na tej serii to dopiero pierwszy raz żniwa słonecznika. Ten odcinek właśnie z siewów tak słabo się przyjął. Nie wiem dlaczego, co to się stało, że tak słabiutko. Tylko 8 łapeczek, tam wyświetleń to tam ledwo 80 chyba. Więc nie wiem co to się zadziało, ale się zdziwiłem, powiem wam, naprawdę. Jeśli jak będę miał drugi monitor, to wiadomo, będzie już łatwiej mi nagrywać, wiadomo, OBS-em. Jeśli to wszystko teraz się wszystko ładnie, pięknie nagra, no to będę uszczęśliwiony, że tak powiem. Bo jak człowiek coś robi i coś wychodzi, no to wiadomo jest, to człowiek jest, no, wesoły, no.
Szczęśliwy, że to co robi wychodzi mu. A jak coś nie wychodzi, to wiecie, od razu nerwy, no i... Czy nerwy może nie, ale... Zaraz taka złość jest trochę. Jak tam widzicie w oddali już New Holland przygotowany z dwoma przyczepami. Zobaczymy, ile to wszystko wysypie. Ile sypnie ten słonecznik nam. A najprawdopodobniej tak, jeśli dobijecie te 15 łapek w ciągu doby, no to się dowiecie, ile słonecznika udało mi się ukosić, a jeśli nie dobijecie, no to niestety seria się skończy, no i będzie koniec. Trzeba będzie jakąś nową zacząć, o której już wam mówiłem. Czy tam na tej serii, czy na Biednym Gospodarstwie mówiłem wam, o jaką seria będzie. Na jakiej mapie jeszcze nie, ale mniej więcej coś tam wam powiedziałem, więc kto ogląda filmy regularnie, wszystkie filmy, całe przede wszystkim do końca, to wie, nie będę musiał powtarzać teraz. Także zapraszam was jutro na live'a, gdzieś tak w godzinach 18:30, 19. Będziemy mapkę robić cały czas, jak wiecie, że robię do farminga. Więc coś tam porobimy. Też trochę powiem wam, że szkoda mi trochę tą serię tak kończyć, no bo tak fajnie się gra na tych dużych maszynkach. Ale jeśli wam się ta seria tak nie podoba, tak średnio chcecie oglądać, nawet powiedziałbym, że w ogóle jej nie chcecie oglądać, no to wolę po prostu tego nie nagrywać na darmo. Dzisiaj takie żniwa popołudniowe dość. Mamy godzinę, jak widzicie, 16 minęła już. Ja jak to nagrywam, to jest 19 właśnie. Więc praktycznie taką samą godzinę mamy w grze, jak i w realu u mnie. Słonecznik był nawieziony oczywiście na 100%, więc ciekawe ile sypnie, ciekawe. Ja się dowiem, ale wy? To zależy, czy dobijecie 15 łapek, czy nie. No. Wszystko zależy, moi drodzy, od was. Już mamy praktycznie połowę zbiornika.
No już jeszcze praktycznie połowa sierpnia została wakacji. Niedługo rok szkolny. Ciekawe, jak to właśnie będzie. Ciekawe, czy jak to będzie z tymi lekcjami. Czy pójdziemy do szkoły normalnie od września, czy jeszcze będą te... To będzie zdalne nauczanie. No ciekawe, ciekawe. Powiem wam, że ja to wolałbym mimo wszystko, ale do tej szkoły iść. Ale są tego plusy i są tego minusy, no. Plusy są takie, że jak nie idziecie do szkoły, no to możecie sobie mniej więcej te lekcje możecie szybciej ogarnąć. Potem możecie sobie gdzieś tam na kompie pograć, odcinki ponagrywać, coś tam sobie porobić, mieć czas dla siebie. Jak idziecie do szkoły, no to wiadomo. Gdzieś tam od 8 do 15 trzeba siedzieć. To za 14:30, może 14, zależy jak tam, ile tam lekcji macie. Więc niestety tak to jest, a minus jest taki, no bo jak znowu tak ciągle w domu siedzicie, to tego jest też dużo jest, dużo zadają. Teraz podobno też miały być też sporo tych elekcji, więc też minus. Więc już <laughs> nie wiadomo, jakby było lepiej, tak źle i tak niedobrze. Powiem wam. Za jakieś pół roku nowy farming będzie wychodził. Ciekawe, co tam dodadzą. Coś, co nowego. Może coś poprawią. Poprawią to myślę, że chciałbym, żeby poprawili pracowników, no bo wiecie, jak to jest z tymi pracownikami. Klas już jest chyba piąty albo szósty raz na żniwach. Piąty jego albo szósty sezon właśnie. Od początku jest z nami. No i zobaczymy, no, co dalej będzie z tą serią. To wszystko zależy od was. A już nie będę powtarzał tego. Jeśli chcecie, żeby ta seria była, to możecie ją udostępnić. Udostępnić ten film znajomym, kolegom, koleżankom. No nie wiem, komu tam jeszcze możecie. Jeśli będzie z 20 łapek na przykład, też wyświetleń będzie sporo, no to ja wam nagram kolejny odcinek. Oczywiście, że tak. Bo czemu by nie? Także w niedzielę zapraszam was na kolejny odcinek z serii Biedne Gospodarstwo. Bo ta seria to wam się naprawdę podoba, chcecie ją oglądać. Morda mi się cieszy, jak widzę te statystyki. Jak ta seria po prostu kanał podbija do góry tylko.
A ta nowa seria to powiem wam tylko tyle, że będzie na nowym oświetleniu, na tym oświetleniu od Nismo, jak się pewnie już domyślacie. Od Nismo Modding, tak? Na tym oświetleniu, no i na shaderach tych. Reshade, jak mi się udaje ustawić dobrze, no bo nie wiem czemu. Ale jakoś u góry właśnie jak się wyświetla mi się pasek taki. Nie pamiętam, co to dokładnie tam pisało, ale taki błąd, że jakiś make, coś tam. Powiem wam, że nie pamiętam nawet. A jakoś trzeba to rozwiązać, nie wiem. Z kim mógłbym to ogarnąć. Jak nie, to sam jakoś będę próbował. Bo tak na samym oświetleniu to tak trochę powiem wam, że zobaczymy, no, jeśli będzie dobrze, ładnie to wyglądało, no to można i na samym oświetleniu nagrywać. Ale z shaderami będzie lepiej, to wiadomo. Myślę, że zrobimy ten przejazd do końca. Albo powiem wam, że ten nawet zbiornik usypiemy cały. Zasypiemy zbiornik. Tu jeszcze mamy, o, tutaj już nawet już nie już widać, jakby było pełno. A tu mamy podgląd na monitorku, że jest 75% prawie. To jeszcze troszkę, a jest miejsca. O, i powiem wam, że przez ten tydzień, ten poprzedni, sobie wymyśliłem już nazwę mapy, a mianowicie będzie to Łódzka Kraina. Taka jakaś taka nazwa mi jakoś do głowy przyszła, tak. Kiedyś sobie tak sobie właśnie siedziałem na łóżku. Tak się zastanawiałem nad nazwą mapy, no i tak jakoś. Tak jakoś wyszło. Myślę, że nawet taka nazwa spoko. Nie widziałem nawet na necie, że takiej mapy z taką nazwą. Nawet dobrze, że nie ma takiej nazwy, no bo bym musiał znowu wymyślać kolejną. Jak na live'ach się pytacie często, czy mapa będzie wydana? Oczywiście, że będzie wydana. Też się pytacie, kiedy będzie wydana. To tak powiem wam, że będzie wydana koniec października, początek listopada przewiduję. Teraz są wakacje, to postaram się jak najszybciej tam wizualkę ogarnąć, że potem w roku szkolnym coś tam sobie dłubać już przy oczywiście części technicznej, czyli wiadomo, te wszystkie części, grywalność, całą mapę głównie.
Dojedziemy do końca i będziemy ten odcinek kończyć. Ja akurat muszę jeszcze ten film wyrenderować, wrzucić go no, wam na jutro, bo ja to nagrywam w poniedziałek 10, wy będziecie to 12 oglądać, więc tak zawsze filmy z wyprzedzeniem nagrywam. Nie zawsze, ale jakoś tak zazwyczaj wychodzi. No i dobra. No jeżeli taki odcinek wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli będzie tutaj 15 łapek minimum w ciągu doby, no to ta seria jeszcze się nie skończy. Do kolejnych odcinków, trzymajcie się, no i cześć.